Pani Rita była tego dnia u krawcowej, majestatycznej pani Barszcz. Wracała niezmiernie podniecona nie tylko nowymi fasonami sukien. Zupełnie przypadkowo rzuciła okiem na wiszące na ścianie ślubne zdjęcie i zauważyła, że pan młody jest ogromnie podobny do człowieka, którego zdjęcie zamieszczono niedawno we wszystkich gazetach na niezbyt honorowym miejscu, dyrektora Karola Kucha. Okazało się, że rodzona siostrzenica Barszczowej, Anna, wyszła za kuzyna Kucha, niejakiego Edwarda Kuchtę. Ten Kuchta jest kierowcą i pracuje w biurze podróży. Żonie porucznika udało się niepostrzeżenie przepisać jego adres z leżącej w przedpokoju koperty i jest dumna ze swojej zdobyczy. Piotr bezwzględnie studzi jej zapał. Nie chcę więcej o tym mówić. Zmieńmy temat. Jutro wyjeżdżam służbowo. Chodźmy po prostu na spacer. Za 5 minut będę gotowa, odrzekła Rita, uśmiechając się i tylko bardzo uważny obserwator spostrzegłby, że kąciki ust jej drgały. Na jak długo jedziesz? Może na 2 dni, a może na tydzień. Wiesz, jak to jest. Zadzwonię. Porucznik Sempołowicz był dobrym obserwatorem i wiedział, co się dzieje z Ritą, kiedy dowiaduje się o jego wyjeździe, ale tak samo on, jak i ona, nic nie mówił o dręczącym go niepokoju. Krupczyński jak zwykle kazał cię pozdrowić. I tak jak przed każdą wyprawą Piotra, Rita zachowywała się dzielnie. I tak jak zwykle myślała, ja wiem, że trzeba, żeby ktoś się tym parał, ale dlaczego on? Dlaczego właśnie on? Kiedy wyszli z domu, ktoś ukłonił im się nisko, zbyt nisko. Kto to? Spytała Rita, która zauważyła wypełzłą z cienia postać, chociaż ta błyskawicznie znikła w mroku. Nie znasz. Miałem z nim do czynienia służbowo. To widać. Nie podoba ci się? Wzruszyła ramionami. Skądże mogę wiedzieć? Ale wygląda, tak jakoś wygląda, że mi go żal. Tak, mnie też jest go żal, pomyślał porucznik. No ale trudno. Słuchaj, Rituś, odezwał się po chwili. Bardzo mi przykro, ale muszę cię zostawić samą. Odprowadzę cię z powrotem do domu i wyjdę na minutę. Wiedziałam, że wyjdziesz na minutę, obróciła ku niemu twarz. Jej oczy błyszczały niepokojem. Ja zaczęła, ale nie dopowiedziała zaczętego zdania. Powinieneś mieć przy sobie jeszcze jakiegoś pomocnika. Nie, kochanie, to nie będzie nic takiego. Więc sama trafię do domu. Mnie też nic takiego nie będzie, a ty im prędzej się do tego weźmiesz, tym prędzej wrócisz. Prawie wyrwała mu rękę i pobiegła w głąb ulicy. W pierwszym odruchu chciał biec za nią, ale opanował się i podążył za człowiekiem niknącym w cieniu. Złapał za ramię wynalazcę Jana Pyzika, kiedy tamten skręcał właśnie na rogu. Dobry wieczór panu. Dla mnie on ani zły, ani dobry, powiedział Pyzik, nieco ożywiony tym spotkaniem. Ma pan co do mnie? Po ucieczce tego łotra znalazły się może moje papiery? Nie, nic takiego nie mam, ale chciałem dokładniej poznać tę sprawę. No i przede wszystkim dowiedzieć się, czy pan ich sam nie szukał. Ja? Ja ich szukałem przez cały czas, ale jakże ja mógłbym je znaleźć? Jestem od wszystkiego odcięty. Jeżeli pan grzebie w tych sprawach, to pan wie, że mnie wyrzucono z pracy. Czy ja nie szukałem papierów? A to dobre.
Panie Pyzik, powiedział oficer, jeżeli przyjmiemy nawet, że zrobiono panu świństwo... Świństwo? To za słabe określenie, jęknął wynalazca. Może teraz zgodzi się pan wreszcie pogadać ze mną, jak się patrzy, jeżeli już do tego doszło, że pan za mną goni. Oto i pożegnalny wieczór z Ritą, jęknęło serce porucznika. Po chwili siedział już w knajpie u boku tragicznego wynalazcy. Nie jestem sympatyczny, zaśmiał się pan Pyzik. Wcale nie jestem uroczy. Tyle tylko, że ja mam rację, że to ja znalazłem właściwy sposób. Wpadłem na to. Zresztą, co ja panu będę mówił? Czy pan w ogóle wie, co to jest katalizator? Stary Arab miał 3 synów i 17 wielbłądów. W testamencie zapisał najstarszemu synowi 1/2 majątku, młodszemu 1/3, a najmłodszemu 1/9. Jak to podzielić? Połowa 17 to 8,5, ale nie będą przecież dzielić żywego wielbłąda. Synowie przez całą noc zastanawiali się, co robić, a rano poszli do mułły zwierzyć mu się ze swojego kłopotu. Kapłan pogłaskał brodę i pożyczył im jednego wielbłąda. Teraz podział przebiegł już jak po maśle. Najstarszy syn dostał 9 zwierząt, średni 6, młodszy 2. 9, 6 i 2 razem 17. Został jeszcze jeden wielbłąd nikomu nienależny. Tego mułła zabrał z powrotem. Oto bajka o katalizatorach, ale pan jej nie zrozumie. Katalizatory działają, chociaż działanie ich jest niewidoczne. Tak właśnie jak powinien działać inteligentny człowiek. Jeżeli pan chce wiedzieć, to spotkałem w życiu jednego takiego gościa, który był katalizatorem. Wywołał wszystkie nieszczęścia w moim życiu. Niby nie maczał w tym palców, niby nic od niego nie zależało, ale wszędzie był i krył się za wszystkim. To człowiek przebiegły, człowiek inteligentny. Jedyny zresztą, który się na mnie poznał. Jedyny, który chciał naprawdę wykorzystać mój wynalazek. On wiedział, co w nim siedzi. Dyrektor Kuch? Tak, Pyzik na chwilę zamilkł. Oto, powiedział, facet, o którym i po śmierci będą mówić dyrektor. Dlaczego pan mówił o nim w czasie przeszłym? Spytał porucznik i zmrużył oczy. Tyle udało mu się uzyskać od majora, że wiadomość o śmierci Karola Kucha nie dostała się jeszcze do prasy. Ale Kuch mógł być zarówno ofiarą zamachu samobójczego, jak i zbrodni. A tutaj siedzi ktoś, kto go dostatecznie nienawidził. Być może, że nie bezpodstawnie, co nie zmienia postaci rzeczy. Pyzik zaśmiał się ochryple. W czterech ścianach celi nic mu z moich obliczeń nie przyjdzie. Jak pan sądzi, ile mu wlepią za zabójstwo żony? To zależy. Mnie też zależy. Jeżeli posiedzi kilka lat, może znowu uda mi się zgromadzić dokumentację. Chociaż, żebym znalazł drugiego człowieka, który poznałby się na tym. I do tego, żeby nie zagarnął mojej pracy dla siebie. To już nie wierzę. Jan Pyzik zatrząsł się i podniósł głos. No, no, powiedziała kelnerka w oblanym piwem fartuchu, podchodząc do stolika. Niech go pan uspokoi, zanim będzie awantura. Ostatnio ani razu nie obywa się bez awantury.
Wzywacie milicję? Spytał Sempołowicz. Dziewczę skinęło głową. No, oświadczyła znowu i dla nadania swoim słowom większej wagi pociągnęła nosem. Pamiętam, bo było właśnie Marii i obchodziliśmy tu imieniny. Tak się wtedy wstawił, że odwieźli go do żłobka. Kiedy to Marii? Spytał porucznik. W połowie sierpnia? Aha, właśnie. Taka heca była, bo wrzeszczał, pamiętam, że ma na drugie imię Maria. Jan Maria, heca, co? Czy mężczyzna może się tak w ogóle nazywać? Może, zapewnił ją solennie. I niech się pani nie niepokoi. Już ja go wyprowadzę. Wstał i żegnany powłóczystym spojrzeniem kelnerki wyciągnął na dwór swojego kompana. Wiedział już, że Jan Pyzik miał doskonałe alibi, chociaż z dyrekcji nie mogli się do niego dodzwonić. Jesteś swój chłop, wywodził tymczasem wynalazca. Można z tobą wypić, można ci się użalić. Szkoda, że nie jesteś fachowiec, dopiero byś zrozumiał, w jaki ślepy kąt mnie zagnano, mógłbym ci jasno wytłumaczyć. A ty jesteś nie tylko chemik, ale także człowiek. Wracaj jutro do pracy, człowieku. Telefony się tam za tobą urywały. Jestem pewny, że wszystko się zmieni, jeżeli jeszcze raz spróbujesz, rzekł porucznik i energicznie wsadził Pyzika do taksówki. Oto jak wyglądał pożegnalny wieczór z Ritą. Piotr spędził go jak maniak na szukaniu majaków, na pocieszaniu nieznajomego pijaka, na brudnych rozmowach przy wódce. A jednak czuł, że zrobiłby to samo po raz drugi, gdyby udało mu się znaleźć ślad człowieka, który krążył po szosie tego dnia, kiedy Jan Pyzik znalazł się w izbie wytrzeźwień. W tej historii nie wszystko było jasne i dlatego tak męczyło to Sempołowicza. Na tylnym siedzeniu zwęglonego samochodu stała maszynka spirytusowa, a na podłogę upadła gitara, czyjś znak. Kobieta przeczekała wszystkich. Woźnicę, który się kłócił, że niesłusznie wystawiono mu mandat za jazdę bez świateł, obywatela, który miał lukę w życiorysie, więc na wszelki wypadek przytulono go na noc w areszcie, dwie pokłócone sąsiadki, co od słów przeszły do czynów. Dopiero kiedy wszyscy sobie poszli, kapral Kowalczyk podniósł głowę z nad barierki dzielącej go od interesantów i spostrzegł kryjącą się w kącie kobietę. Poznał ją, bo w miasteczku wszyscy się znali, przynajmniej z widzenia. Dzień dobry pani, co się stało? Kapral Kowalczyk znał ludzi i wiedział, że ta kryjąca się w cieniu kobieta, jeśli już przyszła, to przyszła z czymś ważnym, z czymś ważniejszym niż całe to wrzaskliwe towarzystwo. Nie należała do osób, które spotyka się często na posterunku milicji. A bo proszę pana, odpowiedziała niechętnie, właściwie to ja nie wiem, po co przychodzę. Tylko że tydzień już minął, jak mój mąż miał wrócić z włóczęgi, a jeszcze go nie ma. Zaginął? Spytał kapral i zaraz tych słów pożałował. Twarz kobiety zszarzała. Nie, nie, broń Boże, nie zaginął, tylko się gdzieś błąka. Wie pan, jak to jest. Mąż poszedł na wędrówkę jak co roku, ale długo jakoś nie wraca. Może gdzieś zachorował, grypę ma i leży, albo co?
Pisał? Zapytał kapral Kowalczyk, chociaż z góry wiedział, jaka będzie odpowiedź. Ostatnia kartka przyszła przed tygodniem. Adresował ją z Sandomierza. Dlaczego pani, kobieto kochana, wzdycha milicjant, nie zgłosiła się z tym wcześniej? Kobieta blednie. To pan myśli, że to coś poważnego? Ano, często tak się dzieje, że ludzie z obawy przed nieprzyjemną wiadomością zaniedbują najprostsze sposoby, które mogłyby ich przed nią zabezpieczyć. Ja nic nie mówiłem, przeciwnie. Milicja nie takie sprawy załatwiała. Niech się pani uspokoi, zarzeka się kapral Kowalczyk. Zawiadomimy kogo trzeba, popytamy się i poczekamy. Nie dziś, to jutro mąż się znajdzie. Tego się najbardziej boję, że dostał na drodze jakiegoś ataku. On słaby na wątrobę, nie taki znów młody. Kobieta bezradnie pociąga nosem i nagle wybucha. Nigdy więcej nie pozwolę już na te włóczęgi. Nigdy. Kapral zapisuje dane dotyczące zaginionego. Wiesław Listkiewicz, blondyn średniego wzrostu, urodzony w 1925 roku, odziany w płócienne spodnie, kolorową koszulę, trampki. Może zmienił ubranie, wypłakuje już ostatnie informacje żona. Miał sobie kupić płaszcz od deszczu. No, no, pociesza funkcjonariusz milicji. Człowiek nie igła, a kraj nie stóg siana, żeby miał w nim zginąć. Wszystko się na pewno wyjaśni. Ale na przyszłość niech pani nigdy nie zwleka z zawiadomieniem władz. Przecież tym sposobem pani tylko utrudnia nam zadanie. Na przyszły raz... Nie będzie już przyszłego razu, woła kobieta. Będę go prowadziła za rękę jak dziecko. I wybiega z posterunku, trzaskając za sobą drzwiami.